No i nareszcie mamy weekendzik i ja niedawno wróciłam ze szkoły, a właściwie to z teatru, bo dzisiaj byliśmy z klasą w teatrze i było całkiem spoko. A teraz zabieram Was do Ikei. IKEA ma teraz taką fajną akcję, że jak kupujecie maskotki, to ratujecie różne zagrożone gatunki. To są pierwsze kalendarze adwentowe, jakie w tym roku widziałam w sklepach, także tutaj już możecie je dostać. Uważajcie na siebie, tu bywa naprawdę niebezpiecznie. Ja mam po prostu obsesję na punkcie jedzenia w Ikei, także zawsze jak tam jestem, to muszę coś zjeść. Wszystko jest po prostu pyszne. Na szybko Wam pokażę, co kupiłam w Ikei. I kupiliśmy oczywiście dużo więcej rzeczy, ale ja Wam pokażę tylko takie, które wybrałam dla siebie. Więc pierwsze jest prześcieradło, bo było mi potrzebne. Wiecie, takie zwykłe, białe prześcieradło, nic wielkiego. I druga jest taka prześliczna pościel w kwiatki. Ona jest z drugiej strony taka pudrowa, różowa i można ją sobie przekładać na obie strony. Ona jest w zestawie z poduszką i pokażę Wam ją dopiero w całości, jak już ją wypiorę i rozłożę sobie na łóżku, bo tutaj tego aż tak dobrze nie widać. No ale bardzo mi się podoba, jest mega śliczna ta pościel. I kolejne są takie dwie pudrowo-różowe poduszki, bo bardzo mi się spodobały, mają naprawdę ładny kolor, w kamerze może jakoś tego super nie widać. I teraz kołdra, bo ja mam taką letnią, ogólnie na lato kołdrę, a na zimę chciałam mieć taką ciepłą, grubą, więc kupiłam sobie nową kołdrę i ogólnie jestem bardzo zadowolona z zakupów. I ostatnie są takie dwie miseczki, bo wiecie, ja mam ogólnie w domu same kolorowe miseczki, jakieś różowe, y, niebieskie, czarne, a chciałam mieć po prostu takie zwykłe, białe, basicowe, na przykład jak robię zdjęcia jakichś ładnych y, potraw na Instagrama, to po prostu chciałam mieć takie dwie ładne, basicowe miseczki. I to są moje całe zakupy. Gdyby kogoś interesowało, ile co kosztuje, to tutaj jest, y, ta, to, ta kołdra kosztowała sto do stu trzydziestu złotych, dokładnie nie pamiętam. To kosztowało około stu złotych, y, to kosztowało czterdzieści, a to dwadzieścia, a to pięć. Sorry, że jest tak ciemno, ale trochę nam zeszło w tej Ikei, jest już prawie dziewiętnasta i ja się zaraz zabieram za czytanie Chłopców z Placu Broni, bo mamy to y, za lekturę. A ja jeszcze tego nie zaczęłam czytać, więc muszę się za to zabrać, bo mam na to tylko dwa dni, także lecę czytać. Jestem już na dziewięćdziesiątej stronie, także całkiem nieźle mi idzie z czytaniem tej książki. I ona jest nawet całkiem fajna, nawet mi się podoba. Dzisiaj jest bardzo fajny dzień, bo jedziemy w fajne miejsce i dzisiaj sobie pojedziemy na farmę dyniową, bo na Instagramie widziałam yy, Instagramy takich osób z Warszawy i oni tam sobie robili takie zdjęcia właśnie na takich farmach dyniowych i one prezentowały się naprawdę fajnie, miały taki jesienny klimacik i bardzo mi się to spodobało. I ja myślałam, że takie farmy są tylko gdzieś tak w obrębach Warszawy, ale okazało się, że w mojej okolicy też jest taka farma w Gdańsku, także dzisiaj sobie pojadę, żeby zobaczyć, jak tam jest, bo nigdy na takiej farmie nie byłam, a przy okazji chcę zrobić jakieś fajne foty na Insta. Zobaczcie, jakie słodkie baby dynie. Powiem Wam, że jest naprawdę super na tej farmie dyniowej. Są tutaj różne stoiska z jedzeniem, gdzie możecie po prostu zjeść wszystko dyniowe. Tutaj jest też labirynt z kukurydzy, zresztą zaraz Wam wszystko pokażę. Tutaj w takich budkach możecie spróbować wszystko co dyniowe, jakieś brownie, serniki, yy, nawet zupkę pyszną dyniową można zjeść, naprawdę wszystko.
Za nami jest labirynt kukurydzy, do którego zaraz sobie pójdziemy. Ten labirynt kukurydzy jest nawet spoko. Już ta kukurydza jest yy, zaschnięta bardzo, ale, są, ale jest nawet ok. No i wiecie, takie dla dzieci, żeby mogły sobie wejść i zobaczyć. O, to jest jakaś malutka. Zobaczcie, znalazłam w labiryncie takie trzy w miarę ładne kolby kukurydzy. Zobaczcie, a tu mamy przepiękny cmentarz słoneczników. Wszystkie są zaschnięte. A tutaj mamy taką strefę jedzenia normalnego, nie tylko rzeczy z dyni. Trochę creepy. Właśnie próbuję sobie zrobić fotkę na tle tych pięknych kwiatków. Wzięłam sobie na spróbowanie dyniowy sernik i dyniowe brownie. Ja się odzywam do Was po kilku godzinach, ale podsumowując, farma była naprawdę super. Jeśli macie takie coś y, gdzieś blisko swojej miejscowości, to naprawdę Wam polecam tam pojechać. I na pewno taka farma jest y, przy Warszawie i przy Gdańsku, ale nie wiem, czy w innych miejscowościach są. Musicie sprawdzić w internecie, bo ja myślałam, że nie ma, ale okazało się, że jest, także koniecznie sprawdźcie. I ja teraz idę z moją mamą na pizzę, bo minęło już trochę czasu, byłam jeszcze u mojej prababci i trochę tam spraw pozałatwiałam, więc teraz idziemy na pizzę, bo jesteśmy głodne.
Później niestety muszę wracać do domu, żeby czytać Chłopców z Placu Broni. Wiecie, ta książka jest nawet fajna i mi się podoba, ale w taki ładny dzień bym wolała porobić coś innego. I przypomniało mi się też, że w poniedziałek mam sprawdzian z rzeczownika. I to jest wprawdzie proste, ale muszę sobie przypomnieć, co tam w ogóle było. Także co, ja już lecę na pizzę, ale zanim to zrobię, to serdecznie zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam będą wszystkie zdjęcia z farmy dyniowe Love, bo tak się nazywa ta farma z dyniami. Także koniecznie wpadajcie i lajkujcie, będzie mi mega miło. Okazało się, że na żarcie trzeba czekać w Sempre aż godzinkę, także y, idziemy do jakiejś innej restauracji, bo tam było po prostu za dużo turystów. Zobaczcie, jakiego słodziaka spotkałam. Miałam po prostu obsesję, gdy widzę psa. Zawsze gadam do psów na ulicy albo po prostu muszę je pogłaskać. Patio Español na szczęście nie ma aż tylu ludzi, także mam nadzieję, że zaraz dostanę swoje jedzonko. Jestem już na sto siedemdziesiątej drugiej stronie, zostało mi niecałe trzydzieści stron do końca i okazało się, że niepotrzebnie się spieszyłam. Okazało się, że to jest na wtorek, a nie na poniedziałek, więc brawo ja. Przy okazji możecie zobaczyć pościel, którą kupiłam w Ikei. Moja mama już ją wyprała i jest rozłożona, także możecie zobaczyć, bardzo mi się podoba. Zapomniałam Wam wczoraj pokazać, że dynie, które kupiłyśmy, zamieniły się w pyszną zupę dyniową. Ja po prostu sobie nie wyobrażam jesieni bez takiej zupy. Myślę, że tutaj będę kończyć tego vloga, bo jeszcze dzisiaj chcę go wrzucić na kanał. I jeśli filmik Wam się spodobał, zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama, żeby obczaić jesienne zdjęcia. Do zobaczenia, pa pa!